Stara Waśń to interesujący i klimatyczny projekt. Świetna propozycja dla osób lubiących wolne, głębokie strategie browserowe o wysokim realizmie, bez presji wydawania. System nagród i cykli dodaje motywacji, a brak płatności przyciąga uczciwą rywalizację. Trzeba się jednak liczyć z tym, że rozgrywka wymaga cierpliwości, a wąskie optymalne strategie mogą zniechęcić fanów bardziej zróżnicowanego podejścia. Jeśli lubisz grę na dłuższą metę, budowanie klanów, sojusze i epickie wyprawy, warto spróbować. Plusy: brak modelu premium, równa rywalizacja. Autentyczne realia, tematyka wikingów, Słowian, Mongołów. Cykle rozgrywek z nagrodami i społecznością. Hobbystyczne wsparcie autora i aktywne forum. Minusy: ekonomia zdominowana przez jedną strategię, statki. Interfejs graficzny jest prosty i rzadko odświeżany. Gra jest dość wolna na początku sesji. Niewielka graczy społeczność, serwery są skromne. Podsumowując, gra pasjonująca, choć niszowa i na pewno nie dla każdego. Warto przetestować sesję startową, aktualny cykl może być właśnie rozpoczynany. Dobre miejsce, by pogłębiać zainteresowania historią i strategią bez wydawania pieniędzy.